Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań. I tak, księże arcybiskupie, w początkach października pojawiła się reklama na wszystkich tam stronach kościelnych książeczki księdza Zbigniewa Pawła Maciejewskiego, gdzie dwóch lub trzech, trzy kropki, uczestniczę we wspólnocie Kościoła. I pierwszy na tą książeczkę, pierwszy zareagował Paweł Chmielewski na PH24 i napisał: autorem tekstu jest ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, proboszcz parafii Winnica z diecezji płockiej. Broszura została wydana za zgodą biskupa. Nie znajdą Państwo wprawdzie informacji o imprimatur, ale pytaliśmy o sprawę diecezji. Rzecznik diecezji płockiej, dr Elżbieta Grzybowska, dwukrotnie zapewniła nas, że cytuję: ksiądz biskup Szymon Stułkowski zna treść książeczki i wydał zgodę na jej rozprowadzenie. Taka informacja przy okazji. Ksiądz biskup Szymon Stułkowski został ordynariuszem diecezji płockiej 22 października 2022 roku. A jeszcze w przeddzień ingresu do Płockiej Katedry biskup Stułkowski zaprosił na spotkanie z duchowieństwem arcybiskupa Grzegorza Rysia, wtedy jeszcze arcybiskupa, i ten arcybiskup Ryś mówił tam, zwrócił szczególną uwagę na potrzebę towarzyszenia, słuchania, rozeznania, decyzji, budowania wspólnoty i ewangelizacji. No i jeszcze można dodać, że ksiądz biskup Stułkowski jest związany ściśle z Odnową w Duchu Świętym. Uczestniczył, jak sprawdziłem, w różnych uroczystościach tego ruchu. I kiedy zajrzymy na portal synod.org.pl, to czytamy tam: strona synod.org.pl nie publikuje oficjalnego stanowiska Konferencji Episkopatu Polski w kwestii synodu. Służy prezentacji materiałów synodalnych, które mogą pomóc w przebiegu diecezjalnego etapu synodu. Działa pod patronatem Rady Konferencji Episkopatu Polski do spraw apostolstwa świeckich z ramienia jej przewodniczącego arcybiskupa Adriana Galbasa. No i na tej stronie jest reklama tej książeczki. Tytuł jej, napisane jest mała książeczka do rozdawania na kolędzie i przy innych okazjach i napis specjalna promocja kończy się za. I tam dalej już podają, że ona się tam, jakiej daty się kończy. No i proponują pakiet 10 egzemplarzy po 2 zł, pakiet 50 egzemplarzy po złotówce, pakiet 200 egzemplarzy za 60 groszy. No i namawiają, żeby książeczkę rozdawać, księża, żeby rozdawali po kolędzie. I ten ksiądz się chwalił, że ponad 60 tysięcy sprzedał kapłanom, a teraz każdy może sobie pobrać za darmo, znaczy ściągnąć z internetu i wydrukować. No i ta książeczka ma tylko 8 stron. Pierwszy rozdział to jest tytuł Największa herezja i pozwoli ksiądz arcybiskup, że go przeczytam. Przyszło nam żyć w czasach dużych niepokojów, które ogarniają świat. Nie jest wolny od tych niepokojów i Kościół. Podziały, spory, czasem otwarte wojny, oskarżenia się wzajemnie o herezję, upadek autorytetów. Nie chcę włączać się w ten nurt doraźnych utarczek, ale zejść do piwnicy, by przyjrzeć się fundamentom. Od fundamentu bowiem zależy bardzo wiele, gdy fundamentu brakuje albo jest źle położony, to wszystko zaczyna pękać i sypać się. Jestem już w tej piwnicy. Co widzę? Nie jest dobrze. Widzę istotny błąd konstrukcyjny. Kościół zbudowany jest na dwóch oddzielnych płytach, które inaczej pracują, mają inną dynamikę. Przez to budowla kościoła rozjeżdża się, pęka pod własnym ciężarem. Te dwie płyty to księża i świeccy w kościele. Problem nie polega na tym, że są księża i są świeccy, ale że są oni niejako obok siebie, osobno, że są podzieleni. Podział polega na uznaniu, że te grupy rządzą się odmiennymi prawami, że pewne wymagania Ewangelii dotyczą jednych, a nie dotykają drugich, że jedni są w kościele na serio, a drudzy tak trochę, że jedni mają prawo głosu, a drudzy tylko prawo dawania na tacę, że jedni są lepsi, a drudzy jakoś gorsi. Parafrazując pewną ideę, wszyscy w kościele są równi, ale niektórzy są równiejsi. I to jest największa herezja w kościele. Nie ustanie ona, póki duchowni o świeckich będą mówić oni, nie ustanie, póki świeccy o księżach mówić będą oni. Nie ustanie, póki duchowni i świeccy nie odkryją słowa my. Gdy świeccy głoszą my jesteśmy Kościołem, to błądzą, gdy księża myślą o sobie, że to my jesteśmy Kościołem, to także błądzą. Duchowni i świeccy razem są Kościołem. Odkrycie tej prawdy to absolutnie konieczna naprawa fundamentu Kościoła. No i teraz zaczyna się rozdział drugi, Twój chrzest. On tam opisuje, jak wygląda chrzest, co się mówi w czasie chrztu, jaka jest modlitwa. I I pod koniec pisze. Modlitwa mówi o jedności z Chrystusem. Ochrzczony przez tę jedność uczestniczy w potrójnej misji Chrystusa, prorockiej, kapłańskiej i królewskiej. Ochrzczony jest prorokiem w Kościele, jest kapłanem w Kościele, jest królem w Kościele. To nie są jedynie pobożne etykiety, to poważne i odpowiedzialne zadania. No i teraz są kolejne rozdziały króciutkie. Misja prorocka. No i teraz jakby dowód na to, że każdy świecki jest prorokiem, bo prorok to ktoś, kto rozpoznaje Bożą wolę i rozpoznaje, że powinien ją przekazać innym. Tym, który najlepiej rozpoznaje wolę Boga, jest Jezus Chrystus. On tym samym staje się prorokiem dla świata. Wierni zjednoczeni z Chrystusem stają się nauczycielami i przewodnikami dla innych. I absolutnie nie trzeba zapuszczać brody, przeciwnie, jeśli ją już mamy, to trzeba o nią zadbać, tak samo jak o całego siebie, by nie być dziwakiem dla świata, ale przekonywującym człowiekiem. Później misja kapłańska. Wydaje się niektórym ludziom, że ksiądz ma jakieś lepsze dojścia, wejścia do Pana Boga. Nie ma. Kapłan to po łacinie pontifex, czyli dokładnie ten, który buduje mosty, w domyśle między ludźmi a Bogiem. Kapłan jest zatem pośrednikiem. W Nowym Testamencie jest tylko jeden kapłan pośrednik, jest nim Jezus Chrystus. Kto ma łączność z Chrystusem, ma łączność z Bogiem. Każdy wierny, każdy ochrzczony ma bezpośredni dostęp do Chrystusa, co za tym idzie także do Boga, nie potrzebuje pośredników. Później jest misja, jeszcze jest dopowiedziane. Każdy wierny, składając duchowe ofiary i modląc się, uczestniczy w misji kapłańskiej Chrystusa. Misja królewska. Pamiętajmy tylko, że królowanie Chrystusa i nasze królowanie nie jest z tego świata. To nie chodzi o siedzenie na tronie, używanie życia i wyciskanie podatków ze swoich poddanych. Czy widzisz już, jak możesz uczestniczyć w misji królewskiej Chrystusa, jak możesz troszczyć się o swoich bliskich, o swoją parafię, ojczyznę i świat? To zadanie dla wszystkich, nie tylko dla księdza. Jezus jest królem, a ty razem z nim. No i później się zaczyna ostatni rozdział, najmniejszy i najmłodszy, taki jest jego tytuł. Zaczyna się to tak. Słyszałeś o synodzie? Tym synodzie o synodalności? Synod to greckie słowo oznaczające wspólną drogę, wspólne maszerowanie. W praktyce oznacza to spotkanie biskupów, na które zaprasza się także świeckich, by wraz z papieżem rozeznali to, co Bóg chce dzisiaj powiedzieć do Kościoła. A może nie tyle powiedzieć, co przypomnieć, bo wszystko, co Bóg chciał powiedzieć ludziom, powiedział już w swoim Synu.
Światłem dla Kościoła dzisiaj jest to, że synodalność powinna dotyczyć nie tylko biskupów, ale powinna stać się normą i stylem życia Kościoła w każdej wspólnocie i każdej parafii. Wspólna droga i wspólne maszerowanie, by w czasie tej drogi spotkać Jezusa i rozpoznać Jego wolę wobec Kościoła. No i teraz się zastanawia, kto kogo ma słuchać i podaje taką opowieść, że ksiądz wyszedł z procesją, niósł monstrancję i młodziutkie dziecko, ministrant, ciągle go ciągnął tego księdza za szatę i w końcu ksiądz nie wytrzymał i warknął, o co chodzi, a ten mały powiedział, bo ksiądz nie włożył Najświętszego Sakramentu do monstrancji. No i teraz wniosek, że każdy mały w kościele może mieć rację, wszystkich trzeba słuchać, być może trzeba słuchać głównie tych małych i nie wiemy, jak to będzie i kto to będzie, ten, kto ma dyktować naukę Kościoła. Może przemówi przez kogoś wielkiego, Chrystus, a może przez kogoś małego, nieznanego. Może nie chodzi też o jednego człowieka, ale o to, by cały Kościół był gotowy na słuchanie Boga i usłyszał Boga. Cały Kościół, czyli także tu. Ty. Przepraszam, to był przedostatni rozdział i teraz ostatni. Uczestniczę we wspólnocie Kościoła. To może być nawet wygodne, wybrać jednego człowieka, udzielić mu święceń, powierzyć mu parafię ze wszystkimi sprawami. Spraw jest dużo, więc może zróbmy zrzutkę, by nie musiał pracować gdzie indziej, a pilnował tylko spraw parafii. Jeśli parafia większa, to dajmy mu pomocnika albo pomocników, wikariuszy, katechetów i sprawa załatwiona. Kościół, parafia ma być wspólnotą, to ma być nasz Kościół i nasza parafia. A skoro tak, to potrzeba naszej wspólnej, to wszystko z dużej litery te naszej wspólnej za Kościół i parafię odpowiedzialności. I nie chodzi tu tylko o troskę za sprawy materialne i utrzymanie, ale o misję Kościoła. Podstawowym zaś zadaniem Kościoła jest dotarcie z Ewangelią do świata, do ludzi. Zatem Kościół nie może być jedynie miejscem konserwowania swojej osobistej relacji do Boga. Są bowiem inni, którzy tej relacji nie mają, albo ta relacja jest bardzo słaba i Kościół za nich powinien być odpowiedzialny. A Kościół to nie tylko księża, to nie tylko etatowi pracownicy, to wszyscy ochrzczeni. Kościół to Jezus, ja i ty. I to są fundamenty Kościoła. Razem w imię Chrystusa, duchowny i świeccy, we wspólnocie, gdzie jest on sam, we wspólnocie, gdzie każdy ma swoje miejsce i odkrywa swoje zadania. Proszę o komentarz, księże arcybiskupie.
No przykro tak powiedzmy słuchać takiej bredni, który napisał ten biedny księżulko, ale można podejrzewać w tym, że jest jednak w tym księżulku, nie wiem jaki on tam opcji, do jakich grup należał i tak dalej, ale z tego wszystkiego, co pan przeczytał, to się czuje to takie zdzieło protestanckie takie, że to wszystko, co było w protestanckich zborach, że tam i tam wszystko jedno jest jakiś lider, którego wszyscy słuchają. A tu, żeby zniszczyć Kościół katolicki, pozbawić jego powołań, pozbawić jego biskupów, których przecież Chrystus nie wybierał wszystkich ludzi wokół siebie, tam swoich krewnych, bliskich, znajomych, a wybierał tych, których chciał dać władzę w Kościele. Władzę w Kościele nie jako władzę, żeby rządzić tylko, a władzę, aby służyć tym, do których posyła ludzi. On posyła swoich apostołów z nauką i z konkretną misją. On daje swoim kapłanom, swoim wtedy jeszcze apostolom daje moc głoszenia. Ja z wami po wszystkie dni do skończenia świata. Co będziecie robić? Idź i nauczajcie wszystkie narody. I tak wykonywali zawsze przez wieki. Misja Kościoła rozpowszechniała się po ludach i narodach i nigdzie w życiu nie ma, nawet w wilczym szańcu nie ma takiego, żeby powiedzmy nie było bez przewodnika. Zawsze jest przewodnik i jest walka za przewodników. W Prajdzie Lwów jest walka za główny lew wtedy niszczy wszystkich innych konkurentów, żeby w Prajdzie rządzić. Tu patrzmy, jak na naszych oczach walczą partie za władzę, żeby rządzić nami i zabierać nam resztę. I nikt się nie sprzeciwia temu, że może raczej pozbawić ich władzy, a my będziemy naród rządzić tym państwem, bo my też mamy prawo na to. A nas nikt nie pyta tego prawa, czy my to prawo mamy, czy nie. Nami rządzą, nas zabierają, nami wycierają węgle, podłogi, wszystko inne, co z nami robią. Nie leczą, kaleczą i tak dalej, ale naród nie ma na to wpływu. I tam nikt nie mówi, że dawajcie naród, zabierzemy u nich władzę, a żeby nam samym tutaj rządzić tak, jak my już dawno wiemy, jak to ma być.
Ale w Kościele katolickim, których reszta jeszcze pozostała, szczególnie w Polsce, bo tam już w tych państwach Europy i tego cywilizowanego niegdyś świata, niegdyś cywilizowanego, dzisiaj to już jest upadek cywilizacji, zmierzch cywilizacji, to taki prowokatory kaplani na pewno od kogoś otrzymali dobre pieniądze albo otrzymali jakieś wskazówki, może do kogoś, tak jak tu się mówi, podporządkowali się, żeby wprowadzić takie sprawy do Kościoła katolickiego. I szczególnie jeżeli ten biskup, który w tych ruchach uczestniczy, to nawet nie trudno uwierzyć, że on tam czytał te książeczki, albo on jest tym duchem przesiąknięty, on pokazał swoją prawdziwą twarz, kim on jest. Kiedy powiedzmy w czasach wyborów tu w Polsce wybierali między lewicą i prawicą i różnymi innymi partiami, to wszystkie tak się składali jak scyzoryk i tak wszystko próbowali zrobić tylko dla ludu my będziemy, tylko dla ludu i pieniędzy damy, i leczyć będziemy, i wszystko inne. A jak tylko wybrali, to od razu in vitro poszło i wtedy widzimy, kto jest kto, kto za co głosuje i jak oni się składali, jak te scyzoryki. I pokazali swoją twarz. Tak samo dzisiaj w Kościele katolickim masa tych biskupów, kardynałów, no i zresztą sam Bergoglio, głowa raczej, która siedzi na krześle namiestnika Chrystusa, ona to robi i pozwala na to wszystko. Tak samo jeżeli biskupi niemieccy przywieźli na synod swoje wytyczne, co oni tam zrobili w Niemczech, dlatego że potem wszystkich innych jeszcze niepokornych albo tych, którzy jeszcze mają swoje zdanie i stoją po linii Boga, a nie ludzkich mniemań swoich, to oni też tam w chytry i podły sposób posuwali innym, poczytajcie nasze wytyczne. I pamiętamy, jak zareagował arcybiskup Gądecki, który mówi, no tak może być, że z różnych episkopatów ktoś zacznie nam po cichutko coś wdrążać. Tak samo, jeżeli ten biskup jest modernistyczny i nie ma czemu się dziwić, że jego agenda jest taka i on jest prowokatorem na całą Polskę, a żeby tych, którzy jeszcze mniej więcej może tam jakieś sumienia mają, jeszcze liczą się z tym, że może trzeba dobre rzeczy robić, to nic dziwnego, że on staje się prowokatorem Na pewno ktoś jego do tego upoważnia, albo ktoś jemu coś obiecuje, jakiś awansów do rządzenia w kościele, na tych stanowiskach, gdzie to będzie dalej mieć moc i siły niszczyć Kościół doszczętnie w Polsce. Bo na świecie to tam nie łudźmy się w tych zachodnich państwach, gdzie tam więcej tego białego ludu, tam już Chrystus nie ma nic do mówienia. To samo chcą zrobić z Polską i teraz widzimy i władza, która tutaj jest już tak nastrojona, żeby niszczyć Kościół. I teraz okaże się te lewackie biskupi, kardynałowie, których już widzimy ich postępowanie jeszcze wcześniejsze. Oni to wszystko bardzo prędko, w prędkim tempie spróbują zniszczyć resztę tego, tej prawdziwej wiary w tym ludzie Bożym. Apologetyki nie ma, nie ma przy biskupstwach, nie ma w Watykanie apologetów, wszystko to zniszczyli. Nikt nie mówi, co jest prawdziwe, co nie jest prawdziwe, tak jak niegdyś mówili papieże wielcy, jak Pij V, jak Pij X, jak Pij XII, jak Leon XIII. Te mówili w trosce o Kościół, o zbawienie dusz. I oni w czasie i nie w czasie pisali, mówili, napominali, co jest ważne, co nie jest ważne. Trzymali się tej linii Kościoła przez 2000 lat. Natomiast Sobór Watykański to wszystko zepsuł, a do Kościoła weszli ludzie, którzy nic z Kościołem katolickim, którzy uczyli się albo w Niemczech, albo w watykańskich uczelniach, które już dawno nauczali protestantyzmu, a nie katolickiej wiary. Tak się mówiono kiedyś było, że kto chce stracić wiarę, niech pojedzie do Rzymu i tam ją straci. Chociaż myślało się w Rzymie i Watykanie, to wszystkie tam już takie katolicy, że prawie wszyscy święci. Właśnie nic podobnego. Tam była ta ohyda spustoszenia, ciągle tam kręcili się najgorsi heretycy, którzy próbowali tych jeszcze godnych i dostojnych członków Kościoła katolickiego sprowadzić na manowce. A mnie się wydaje, że to jest taka prowokacja tuż przed Bożym Narodzeniem, a żeby tak tanio rozdawać to wszystko, ale treść tam jest bogata, bogata treść sekciarskimi, heretyckimi opowiadaniami przeciwko Kościołowi katolickiemu i jego dyscyplinie i magisterium od apostołów, które pochodzi aż do Soboru Watykańskiego II. To jest, mi wydaje się, taki atak na Kościół, taki niby niewinny, jakiś tam księżulko napisał, a biskup mówi, no dobrze, to tam daj to, przecież to darem ludzie wezmą. No, Jak się mówi, jak daje się ocet nawet darem, to słodkie się staje. Ale nie wszystko jest to, co darmowe jest korzystne. Tak co ludzie powinni być krytyczni do tego odnosić. A jeżeli kaplani to wykupili 60 tysięcy egzemplarów, to znaczy zainfekowany tą plewą diabelską, masońską i synodalną o synodalności. To jest protestantyzm czystej wody, który wchodzi już pełną parą do Kościoła katolickiego, do reszty tego Kościoła. I nic dziwnego, że temu wszystkiemu bardzo trudno oprzeć się, bo nie ma ani biskupów tych, którzy się opierają. Gądecki coś powiedział, popróbował coś powiedzieć, widzimy, że już doświadcza napadów, a nikt jego z tych biskupów reszty nie broni. Nie widać tych takich kolegów, którzy byli takie kolegi uśmiechający się do zdjęcia, do wszystkiego innego. Oni cicho siedzą, ażeby nie stracić swoje stanowiska. Dlatego mało kto tam będzie się sprzeciwiał, tylko może jakieś te księża, które jeszcze mają Ducha Świętego i mają sumienia, mogą w tym walczyć. Ale to jest atak, który naprawdę to jest nowa spirala ataku na Kościół ze strony władzy i ze strony tych takich skrytych, takich diabelskich ognisk, które w Kościele jeszcze nie drzemali, ale oni robili wszystko to po cichacza, a żeby tak jakoś niewinnie to wydać. Potem księżulka mogło tam przenieść na inne miejsce, biskup tam cichutko zamknie się na jakiś czas, a potem wszystko jedno to już poszło w świat. Plewa poszła wielką garścią wsypana do jeszcze reszty zboża. Prawdziwej mąki z tego nie będzie. Katolicyzm na tym będzie miał wielkie zniszczenia jeszcze mniej więcej w katolickiej Polsce. Tak widzę tą sytuację na ten czas.
Ja bym zwrócił uwagę jeszcze na jedną rzecz, że tą broszurkę bardzo reklamowała ta strona synod.org.pl i teraz ona działa pod patronatem Rady Konferencji Episkopatu do Spraw Apostolstwa Świeckich z ramienia jej przewodniczącego arcybiskupa Adriana Galbasa, a zarazem tam czytamy, że ona nie reprezentuje oficjalnego stanowiska Konferencji Episkopatu Polski. To tak jakby jakieś rozbicie w kościele było, że jednak część biskupów się na to nie zgadza, a ci, którzy się na to zgadzają, to działają jako Rada Konferencji Episkopatu do Spraw Apostolstwa Świeckich. Tak jakbyśmy mieli dwa episkopaty.
Tak wygląda, że wódz naczelny wódz wojska nie ma nic do mówienia, a generałowie prowadzą sobie walki, jak to się mówi, według swoich wygod, jak im się chce. Czego w historii, powiedzmy, różnych państw i wojsk nigdy nie było nic podobnego. Zawsze był naczelny wódz, któremu musimy tak robić, była jakaś strategia i wszystko robiło się według jednego zamysłu. A jeżeli jest taki labędź, jak w tej bajce Krylowa, labędź, raki i szczupak, który ciągną jeden wóz, każdy w swoją stronę, to ten wóz będzie stał na jednym miejscu, a wysiłku będzie dużo i nic się nie zmieni. To po prostu jest taka pułapka. I dlatego te biskupi, którzy jeszcze pozostali tu w Polsce wierni, a ja ich nie wiem wiernych, po prostu nie wiem, ja ich nie widzę tych, którzy jeszcze coś zdolni powiedzieć, coś takiego, żeby w obronie Kościoła prawdziwego. Nie widać ich. Może ktoś jeszcze się wyłoni, ale na razie nie widać ich. A dlatego jak ich nie widać, to kapłani też nie będą się wymawiać, bo nie chcą się podstawiać w swoich diecezjach przeciwko komuś. Kapłani w klasztorach, który jeszcze mniej więcej jest jakiś taki prawdziwego ducha, oni też będą szykani przez swoich przełożonych i przez resztę klasztornych takich, jak to się mówi, owiec, które wszystko jedno, co przełożony powie, aby tylko nie podpaść. I to wszystko jest tak, że nikt się nie będzie w tym bronił. Prości ludzie, którzy może jeszcze gdzieś tam jest, jak jest, też będą popróbować to przeczytać i powiedzą według swego ducha. Jeżeli mają ducha prawdziwego i magisterium Kościoła katolickiego, powiedzą, że to jest sekciarstwo. Natomiast to, kto jest w tym sekciarstwie, w tych różnych ruchach i w tych różnych wspólnotach, to dla nich to będzie, jak to się mówi, przyjmą za czystą monetę. Chociaż nie wszystko to, co błyszczy, złoto.
Dziękuję bardzo, księże arcybiskupie. Dziękuję Państwu. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.